Siemanko. Tutaj na filmiku Wam przedstawię, jak poruszać się podczas wymiany naczepy w porcie Harwich International. Film będzie przedstawiał, gdzie parkujemy się przed wstępnym bookingiem, później gdzie umieszczamy naczepę pustą lub załadowaną do, do eksportu do Holandii. No i później gdzie możemy pobrać naczepę. Tu przejeżdżamy przez wstępną kontrolę, tak, jakiś wstępny radar. I jedziemy dalej prosto. Kolejki są czasami, czasami ich nie ma. W tym wypadku akurat miałem kolejkę, no ale spoko. Przez tą bramkę przejeżdżałem bez żadnej kontroli. Tutaj się nie musicie zatrzymywać ani nic. Po prostu jedziecie. Tutaj czasami jest kontro-, yy, przy tym hopku stoi chłopek i rozdaje ulotki, jak powinniśmy się parkować. Parkujemy się tyłem. Tyłem wjeżdżamy w każdą wrajkę i wysiadając z kabiny idziemy na tył naczepy i idziemy wyznaczoną ścieżką dla przechodnich. Pamiętajcie zawsze kamizelki czy jakieś kurtki odblaskowe i takie rzeczy. Jest to po prostu obowiązkowe. Zasady się zmieniły od nowego roku, gdyż niestety w dwa tysiące dwudziestym roku zginął tam kierowca podczas właśnie takiej niezorganizowanej pracy, jaka była na tym par-, na tym parkingu, na, na tym placu. Yy, ciężarówka cofała, a kierowca podszedł i no i jeden i drugi nie zauważył, no i niestety jedna osoba zginęła. Tu może postaram się wkleić, y, zdjęcie tego placu, y, z góry, y, jaką otrzymałem ulotkę i jak powinniśmy się lokować.
Moim zdaniem jest to bardzo dobre teraz rozwiązanie i bardzo dobrze, że tego pilnują. E, starają się tego pilnować, ale widzę, że jak nie ma tych, że tak powiem, patronów tego parkingu i ten, to kierowcy sobie robią samowolkę i sami sobie robią na krzy-, krzywdę, bo no nie dają dobrego przykładu, a to naprawdę y, przejść tak jak jest, są wyznaczone te linie, to naprawdę nas dużo nie kosztuje. To jest raptem dziesięć piętnaście kroków, a tak jak widać może uchronić czyjeś życie. Także bardzo fajnie by było, jakby, żeby sobie to zapamiętać i puśćcie to dalej, ten filmik, żeby, żeby po prostu to jest dla waszego bezpieczeństwa, a dla, dla wszystkich to jest bezpieczeństwa i mnie się wydaje, że to jest dobre rozwiązanie to, co zrobili. Namalowali nowe linie, postarali się. Okej. Dobra, teraz będziemy ruszali na strefę czerwoną, zostawić naczepę, więc ruszamy. Tutaj na prawo w tych budach właśnie się e, robiło booking na zdanie naczepy i na pobranie naczepy. No. Idziemy w prawo. Dojeżdżamy do skrzyżowania i będziemy skręcać w lewo. Cały czas podaję, że jedziemy na arenę czerwoną. Na wprost jedzie się na Warehouse One, czyli na ten magazyn pierwszy. Czasami też tam są naczepy Warehouse One. Okay. A my jedziemy na arenę czerwoną. Tutaj na prawo też jest jakaś arena. Nie mam pojęcia, jak ona się nazywa. Przypuszczam, że to też będzie arena niebieska. Tak jak jest na lewo tutaj, w tą dróżkę. Ale nigdy nie pobierałem jeszcze naczepy. Ta arena powstała w nowym roku. Po nowym roku. No, w nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No ale teraz skupmy się na arenie czerwonej. Tutaj skręcamy w prawo. Przejeżdżamy przez torowisko po skręceniu w prawo.
No i tutaj jedziemy prosto. Dojeżdżamy do budy. Czasami przed budą może stać chłopek i wtedy nas lewo pociągnie na kontrolę. Więc wtedy tutaj w lewo pojedziemy, jak tutaj wyjeżdżają te tagi. I tam cały czas prosto do przodu też, jak wzdłuż te. Tutaj do wjazdu. A tutaj przy budzie e, zdajemy bilet. Na bilecie już mamy napisaną którą alejkę A, B, C, D albo tak zwaną shut free. Ja w, w tym akurat nagraniu pojechałem na shut free, czyli znaczy się, że to jest y, no magazyn bez shut free. No. Y, jakieś takie, no magazyn bez dachu czy coś takiego, no. Ale w każdym bądź razie o to chodzi y, tutaj w tym wypadku, że tutaj na prawo pojedziemy, bo już y, zbliża się czas, y, kiedy naczepa będzie odpływać. Znaczy po prostu ci szantierzy, którzy tutaj właśnie tymi tagami jeżdżą, tugami, tagami, zwał jak zwał, e, zabierają te naczepy. Więc ustawiamy naczepy na wprost praktycznie do promu. A dalej jak pojedziecie na wprost, to jedziecie wzdłuż ogrodzenia, trzymacie się lewej strony i po lewej stronie tam macie już wtedy alejki A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, chyba bodajże, jakoś tak. No, a jak pojedziecie, jak po lewej stronie mieliście te alejki A, B, C, D, F, G, H, I, J, to jest na zdanie naczepy, a jeśli będziecie mieli pobranie naczepy z areny czerwonej, to tak samo właśnie jedziecie, tylko że wtedy będą naczepy po prawej stronie. Ja teraz udałem się wyczepić naczepę, pewnie to teraz chwilę potrwa, ale nie będę nic wycinał, nic przycinał. No chwilę trwa odczepienie naczepy, ale mam nadzieję, że wytrwacie. W sumie cały filmik będzie trwał prawie dwadzieścia osiem minut, dwadzieścia siedem z hakiem. Także, ale myślę, wydaje mi się, że to pomoże dużo osobom, które dopiero zaczynają jeździć właśnie do Harwich i wymieniać naczepy.
Nie jest to nic trudnego, jak się już jest drugi czy trzeci raz. Ale tutaj wam też jeszcze przedstawię, gdzie zdać, znaczy gdzie można się zaparkować na noc i w ogóle. Ogólnie bardzo lubię ten port. Lepszy jest niż Felixstowe, bo, bo jednak jest wyznaczone miejsce, jest troszeczkę mniejszy, a więcej miejsca do zaparkowania. Także ogólnie spoko. Jedyna jest kicha, jak się wjedzie w godzinach przy, przy cumowaniu promu, gdzie wszystkie ciężarówki z Europy zjeżdżają. I wtedy jest delikatny bajzel. Znaczy, znaczy może bajzel nie jest, jest po prostu się robią kolejki, ale całe szczęście kierowców tych, którzy jeżdżą po porcie, znaczy tylko przyjechali na wymianę naczepy, was ta kolejka nie obowiązuje. Także omijać tą kolejkę, jeśli was będą kierowali, żeby, bo niektórzy jeżdżą też polskimi ciężarówkami ee, i ciągają naczepy polskie i, i holenderskie i, i angielskie. Was ta kolejka nie obowiązuje, także, także y, bilecik w rękę, bo na pewno jak pobieracie naczepę, to macie bilecik, pokazujecie i to wszystko, o, widzicie, a jednak pojechałem dalej. Nie wiem, czy to, nie pamiętam już, jak nagrywałem ten filmik, czy, czy po prostu chciałem wam pokazać, czy ja sam pojechałem szukać. A więc tu na lewo się zdaje puste naczepy. Tu na prawo, co jest ten pusty plac, on zazwyczaj już jest zapełniony i tu są naczepy, które przypłynęły z Holandii. I wtedy tu sobie szukacie, jeśli chcecie pobrać naczepę, to tu na prawo, a jak zdajecie pustą czy załadowaną naczepę, dajecie na lewo. No, mnie się wydaje, że ja chyba szukałem wtedy naczepy, ale tak po łebkach. Nie pamiętam, jak to było. Ale w każdym bądź razie przynajmniej możecie zobaczyć cały, w całej okazałości ten port.
Bo będę musiał jakieś wkleić jakieś w tło chyba jakieś audio. Tak to będzie przy przynudzać, nie? <laughs> Nie wiem, pierwszy raz nagrywam też filmik. Znaczy sklejam filmik. Ten filmik wcześniej nagrywałem, wyciszałem dźwięki, wyciszyłem dźwięki i teraz dogrywam dźwięki. Yy, ten. Fonetycznie nagrywam, przedstawiam to, co się dzieje na tym filmiku. Komentuję. <laughs> Jo. Jeszcze mówię, no już widzę, że to będzie dwadzieścia siedem minut z hakiem. Także o. Tutaj znajomek z firmy. Tomek. Pozdrawiam. Tomek wcześniej jeździł w Niemczech. Dużo, du, dużo, dużo, długo, albo dużo lat, albo długo <laughs> jeździł w Niemczech. U niemieckich baorów, jak ja to mówię. I dużo osób tak mówi też baory, nie? No i przyjechał do Anglii zmierzyć się z angielską rzeczywistością. No, całe szczęście, że nie było dużego ruchu wtedy. Jak widzicie na filmie jeszcze właśnie nie było. Prom nie przypłynął z Holandii. Także na spokojnie można było się ogarnąć, nie? No, ale teraz do rzeczy. Wyjechaliśmy ze strefy czerwonej. Jedziemy na strefę niebieską, czyli blue. Więc mijacie parking na lewo i na prawo. I tutaj na prawo, jeśli pobieracie naczepy, to na ten e, znak zakaz wjazdu nie musicie się nim przejmować. Cały czas pod niego wjeżdżam, nawet jak jest ochrona, e, która wypuszcza ciężarówki na wjazd do portu, e, do, do, do promu. No i wjeżdżamy tu na parking i szukamy swojej naczepy. Nie? Akurat <laughs> naczepę późno znalazłem, także możecie sobie zobaczyć na filmie, jak tu się poruszać po tym parkingu naczep, bo praktycznie z tego co pamiętam, to cały przejechałem. Także nawijka.
Te naczepy, jak tu widzieliście na prawo, na tym opustoszonym parkingu, takim odizolowanym, to się wjeżdża, tu kręcicie w lewo i zaraz za naczepami w lewo i wjeżdżacie wtedy tam na ten odizolowany parking. No i tu jest druga część strefy niebieskiej. Tu jest więcej naczep. Chyba tu jest więcej naczep. Tak mi się wydaje. Jak widać, ja już znalazłem swoją naczepę. Więc się obracam i będę zapinał. Hm. Nigdy nie przypuszczałem, że będąc pierwszy raz w tym porcie byłem w dwa tysiące trzynastym roku. Hmm, chyba w grudniu, tak, w grudniu. Wtedy z Wojtkiem, z Wojtkiem Jelińskim. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Na gab- z gabarytem przyjechaliśmy wtedy, przywieźliśmy jakiś, nie wiem, jakiś tam zbiornik do elektrowni. I staliśmy w tym porcie przez weekend. <laughs> Pamiętam, że nigdzie się nie, ruszy, nie ruszyliśmy się z tego portu. A obok portu jest naprawdę, wszystkie są sklepy. Jest Morrison, jest Lidl, jest pizzeria, Domino, są inne sklepy, takie typu Hombergine i no i jeszcze jakieś tam. Jest McDonald's, jest Costa, jest naprawdę wszystko obok tego portu. No, no my akurat wtedy się nie ruszyliśmy, aczkolwiek też nie pamiętam, czy, czy, czy tam coś było obok tego portu, bo no nie pamiętam. Ale w każdym bądź razie wiem, że można wyjść z portu, na pewno.
No ale to było lata temu, nie? dwa tysiące trzynasty rok, prawie czternasty. Teraz mamy, jak to nagrywam, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, nie? To można tak powiedzieć siedem lat. siedem lat, jak to tak było. Ciekawe, jak tam Wojtek. Aż chyba jakiegoś któregoś dnia napiszę do niego, poproszę go o numer telefonu, żeby zadzwonię do niego. Ale to takie tylko na marginesie. Ja tu chyba zapinam naczepę. Zapinanie naczepy trwa troszeczkę dłużej, bo no jednak trzeba te przejściówki popodłączać, posprawdzać sobie wszystko, wypoziomować troszeczkę naczepę na, na, na względy angielskie i siodła angielskiego, wziąć dokumenty, zawiesić tablicę, no to troszeczkę to trwa, tak jak tu widzicie. Nie? No dobra, niech, niech leci. Niech leci, wiem, że to jest przymulanie, ale co ja wam poradzę? Pierwszy raz nagrywam tak filmik. Osobno wideo, osobno recenzja. Ciekawe, czy jakoś to jeszcze później będę mógł zedytować. Typu muzyka czasami głośniej, jak się nic nie odzywam, a ciszej jak będę mówił, nie? No, postaram się jakoś to zrobić. Mam nadzieję, że tak będzie, bo tak to jak tak długo będziecie czekać, to pewnie powyłączacie te filmiki, nie? I tak i tak dopiero buduję swój kanał. Gdzieś tam subskrybentów przybywa, z czego bardzo się cieszę. Czasami jest taki jakiś strzał. Ogólnie bardzo mało mam subskrybentów i dlatego jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, <laughs> to zapraszam. No ogólnie tak, mało subskrybentów mam, dopiero buduję swój kanał. I to są takie strzały, nie? Zaczęło się, że miałem trzech, później była długo, długo cisza, nagle walnęło, że mam dwudziestu, później długo, długo cisza i nagle mam czterdziestu trzech, nie? Czy czterech już. Także spoko. No. Jak widać, poruszam się już do przodu, czyli naczepa zapięta. Udajemy się ku wyjazdowi.
Do wyjazdu tutaj skręcamy w prawo, a na wprost, tak jak mówiłem wcześniej, są tam czasami naczepy na Warehouse jeden. I wtedy przejeżdżacie przez torowisko i skręcacie również w prawo i wtedy nie jest ten magazyn pierwszy na lewo, co się teraz właśnie chowa w wideo, tylko tamten daszek taki po skosie. Teraz przejedziemy przez bramki. No, przejdziemy przez bramki. Znaczy wy akurat wtedy nie będziecie jechali przez bramki, ale ja teraz w tym momencie przejadę przez bramki i wam zaraz postaram się pokazać albo wspomnieć. O, już widać Warehouse dwa i to jest, a tam na lewo jest Warehouse jeden. No i tak jak my tutaj skręcaliśmy w prawo na, do wyjazdu, to wyjedziecie prosto przez torowisko i za torowiskiem w prawo i tam dojeżdżacie i tam stoją naczepy. To jest Warehouse jeden. No, a tutaj się odbywają kontrole Border Force no, i policji i także akurat ostatnio przechodziłem kontrolę, znaczy dużo później jak ten filmik nagrywałem, ale akurat teraz znalazłem chwilę, żeby to zedytować, a właśnie w międzyczasie miałem kontrolę. Pierwszy raz mi się zdarzyło taka kontrola, że odbierałem naczepę z portu i wciągnęli mi na sto dolarów. A tutaj na wprost właśnie macie parking, także jak zjedziecie z promu, czy, czy odbieracie naczepę, to wjeżdżacie tutaj na lewo, a na wprost jedziecie no, do wyjazdu i tam już was poprowadzi. A ja jadę właśnie się parkować i na notkę odebrać pauzę. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam to troszeczkę pomogło. Jeśli wam to pomogło, to prosiłbym, żebyście zostawili lajka pod filmem, e, zasubskrybowali kanał, jeśli chcecie. Gdzieś tam może czasami się czegoś dowiecie ciekawego. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w nowych odcinkach.